Mogę z tobą pojechać w węgiel, chyba że jedziesz za tory, nie wiem.
Nie, te tory to są dla d***ów.
<laughs>
Tam się uleją po ciebie i snajpi dla ciebie pół tego lasu.
No dzisiaj, no ostatnio jadąc tutaj grałem, nie wiem, czy z Fazim, czy z kimś grałem. Z Fazim albo z y, Mazem, to cztery tysiące wyświeciłem jadąc w sam węgiel, nie? Bo wszystko przejeżdżało przez tory, a było wolniejsze ode mnie.
Bo co z tego, że masz e, róż, różowy wydech, wszystkie perki na kamo, jak i tak cię wyświeci jakiś debil czerwony przez piksel w krzaku.
No bo wyjedzie ci na ryj, nie? Ale on ci jeszcze na ryj wyjedzie bezpośrednio. Skorpion G, zobacz gdzie jedzie. Brawo dla pana Skorpiona G. On nie wie jeszcze, że jadę ci pomóc. O, teraz już wie, bo mnie nie widział. Tak, widział mnie. Już wie, dlatego ucieka. Dobrze.
W locie.
O to chodzi.
Czekaj, ja... A podjeżdżasz tam już?
No, podjeżdżam, podjeżdżam. Świecę się.
Dobra, to ja też. To zbierz i ja wyjadę. <laughs>
No ale dziwnie do mnie nic nie strzela, tak jakby od prawej może wyświeciło. Jedzie Centurion.
Tak.
O, jest suka, uwaga.
O kurde. Ale ja się nie świecę. Więc hajeczek za pięćset.
Dostał chyba Centurion w łeb. Ten Ebr będzie nas świecił teraz.
To jadę od drugiej.
Dobra, ja spróbuję go spykać na goldzie, tamtego prota, a to jeszcze suka podjeżdża.
On chyba cię widzi.
Nie trafiłem.
<gasps> Ej, tu masz awka. Chodź tu.
Już, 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 czekaj, czekaj, czekaj. Rozwalę tych i po prostu będzie można strzelać w awka. Dobra, będę widział teraz awka, będę strzelał w awka. Widzę go.
To dawaj.
Daj mu gąskę nawet. <laughs> Żebyś miał po asyście.
Dobra, no to poczekaj.
Dawaj. Albo dobra już.
Dobra.
Bo strzelaj, no. Leży, okej. Teraz prota dawaj dojedziemy.
Już jadę. pięć sekund, mam pechę.
Prot K D.
Na gąsce. On piszą, że nie potrzebują.
Dobra, ja też... Co jest? Centurion mi w dupę strzela, tam stoi.
Jadę.
Dawaj.
Ale tak pojadę, nie? Wzdłuż.
No, dawaj, dawaj. Wyświecisz ich, ja ich będę w dupę klepał.
Oj.
Koń tam jest, uważaj.
No to będą dwa centuriony.
O, Ksora mam na dupie! Nie, uciekam. Próbuję ci w niego... No, nie dam ci w niego, bo Ksora mam tutaj. Jak mnie wypłoszył, nie? Jadę tutaj. Ebr na ciebie jedzie.
Widzę.
Nie trafiłem. Ksor.
Wiesor? On ma pechy jeszcze?
Tak, bo on się wrócił. To ma jeszcze jedną. Nie ma już.
Już nie.
Ksor już nie ma. Dostał blinda Ebr. Ile ładuje Ksor? czterdzieści, nie?
No, trzydzieści pięć.
On ma czterdzieści dwa nawet. Dobra. On tam w dole jest, nie widzę go.
Ile masz?
Eee, zero czternaście w dół, ale jeszcze blind mi. Dwa blindy mi chyba weszły. Jadę na to Ksora. Dawaj to Ksora porobimy. Ojeju, Ksor nagle wyjechał.
Oj, chyba ma pechy.
Ja pierniczę.
O mój Boże.
Dobra, dałem mu jeszcze jedną. Nie. Nagle wyjechał, jak obróciłem wieżę, wiesz? Nie wiem, no jak weszły mi te dwa blindy, to może jest odznaka, nie? Trzecia. Jeżeli mi, znaczy jeden blind na pewno wszedł, no to na zero.
Oks się wystrzelał.
Yy, dał mi dwie. I trzy na pewno dał. Także jak coś, to ma jedną. Pojechał za róg.
Uciekł tam.
Ale on ładuje. No jeszcze pewnie z piętnaście sekund ładowania ma. No, już się naładował. Ale G. Może, no nie wiem, zobaczymy. No w Ebera na pewno mi wszedł blind. No to na zero wyszedłem, ale zobaczymy, czy yy, wszedł mi w yy, Centuriona w wieżę, jak strzelałem na Pixel. To był hit, co nie?
No.
Bo leciał tak wolno. Zobaczymy.